Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Witam was w kolejnym odcinku Geek Factor News, który tradycyjnie zaczynamy od ogłoszeń parafialnych. Ogłoszenia parafialne. Słuchajcie, przede wszystkim no, dzisiaj lekka, lekko inna sceneria z powodu, jest to spowodowane tym, że z różnych względów muszę to nagrywać w miarę wcześnie, a w miarę wcześnie przy pełnym słońcu, jakie akurat dzisiaj mamy, jest tak, że to słońce strasznie tam daje przez te okna, na tle których przeważnie nagrywam, a że mówię, no nie mamy w tej chwili działających rolet sprawniej. <clears throat> Ogólnie jeszcze nie mogę doczekać tej przeprowadzki. No to teraz po prostu trochę inna lokalizacja, ale jakby wszystko inne zostaje takie same, dlatego lecimy z ogłoszeniami parafialnymi i zaczynamy przede wszystkim od crowdfundingu. Coś, na co mi zwrócono uwagę, że zapomniałem w zeszłym tygodniu powiedzieć. Pret a Porter, słuchajcie, osiem dni do końca kampanii na Kickstarterze, debiut portalu na Kickstarterze i teraz mamy dwadzieścia, dwieście, dwa tysiące, nie, przepraszam, dwieście dwadzieścia cztery tysiące dolarów z potrzebnych trzydziestu pięciu tysięcy dolarów, co oznacza, że mamy grubo, bardzo ładnie fundowaną. Fundowali się w czterdzieści jeden minut. Duże gratulacje dla całej ekipy, a jakby tego było mało, zostało jeszcze osiem dni do końca kampanii, więc jeszcze mają trochę czasu, żeby ten wynik jeszcze fajnie lepszy był. Z tego co wiem, to oni tam teraz już odblokowali dużo stretch goli, tam bardzo dużo znanych artystów się dołączyło, że tak powiem, do tej kampanii, więc no naprawdę brawo. Kolejna <clears throat> gra na Wspieram to tym razem, Stworologia Ekspedycja. dwieście dwadzieścia pięć tysięcy sto dwanaście złotych z potrzebnych trzydziestu tysięcy, trzydzieści dni do końca. No wygląda to dosyć pewnie, aczkolwiek z drugiej strony czas apokalipsy też myślałem, że wygląda dosyć pewnie, a jak to się skończyło, to niestety wiemy i współczucie dla chłopaków z Pogramy, mam nadzieję, że jakoś do tego tematu powrócą, bo gra wygląda ciekawie. E, więc no tak, więc Stworologia gra, ja, my nie mieliśmy okazji przetestować, macie materiał Game Trolla, macie materiał Asi's on Table, myślę, że śmiało tam możecie zobaczyć wszystko, co potrzebujecie, znaczy no, na tyle, na ile, tyle, na ile potrzebujecie, żeby, się, żeby wiedzieć, czy to może być coś dla was, czy nie. Gra wygląda bardzo ciekawie, więc bardzo gorąco polecam rzucić na to okiem. E, teraz, słuchajcie, e, jeśli chodzi o crowdfunding, to tyle, a ale właściwie nie, bo jeszcze jest oczywiście nasz crowdfunding. Słuchajcie, jeżeli podoba wam się ogólnie to, co robimy na Geek Factor, pamiętajcie, że możecie nas subskrybować. E, kliknij, kliknijcie przycisk subskrybuj, obok tego, obok tego przycisku jest taki przycisk, taki dzwoneczek, który jak klikniecie, będziecie na bieżąco ze wszystkimi naszymi materiałami. E, będziecie mogli nas na bieżąco śledzić, a jak tak bardzo, bardzo wam się podoba, to dołączcie do nas, do, do grona naszych patronów na naszym profilu Patronite, gdzie możecie nas drobną kwotą co miesiąc wesprzeć i wtedy będziemy jakby coraz fajniej, wydajniej, częściej, więcej różnych materiałów robić. Odkąd, odkąd ruszyliśmy z Patronite'em, to naprawdę uważam, że dosyć ciekawie podskoczyła różnorodność materiałów na naszym kanale i jakoś tam fajnie teraz dużo, dużo różnych ciekawych rzeczy robimy we współpracy właśnie z naszymi patronami. Dlatego zachęcam gorąco do pojawienia się tam.
E, dobrze, słuchajcie, co przyszło do recenzji? Bo przyszło coś w końcu, nawet tutaj już wystawiłem. Więc tak. Pandemic, szybka reakcja. Na razie to odpakowałem, wygląda bardzo ładnie. E, bardzo intryguje mnie tutaj czas rozgrywki dwadzieścia minut, jakaś tutaj gra czasu kościana czasu rzeczywistego. Jestem dużym fanem gry, gier z serii Pandemic, Pandemic Cthulhu, podstawowy Pandemic oczywiście, Pandemic Legacy. Uwielbiam te tytuły. Więc powiem szczerze, jestem tego ciekawy i zobaczymy. Mam nadzieję, że jakoś... Niestety, ja myślałem, że to ma, to ma przyjść później, w sensie chyba nawet takie były plany, że to ma przyjść jakoś w sierpniu. E, dlatego, że tak powiem, w naszym grafiku to jest wpisane odpowiednio gdzieś tam w okolicach sierpnia, że dopiero do tego usiądziemy. No ale może uda nam się to, uda nam się może do tego usiąść szybciej. E, bardzo bym chciał, no bo wygląda to naprawdę, naprawdę sympatycznie. No i ironia, której ja nigdy nie przestanę podkreślać, że w kraju, w którym... E, to, to jest po prostu niesamowite. W kraju, w którym na gry euro mówi się, że są suche, ponieważ nie mają klimatu, więc są suche. E, twórcu, twórcą jednych z najciekawszych euro jest gościu, który się nazywa Władimir Suchy, albo inaczej, po prostu gościu, który się nazywa Władimir Suchy, zrobił grę Podwodne Miasta, która jest eurosucharem. To jest bardzo fajne powiązanie jak dla mnie i e, dużo dobrego słyszałem o tej grze. E, z jednej strony wygląda tak, jak patrzę po instrukcji, patrzę po ilości komponentów, ona wygląda dosyć skomplikowaną, z drugiej strony z różnych źródeł słyszę, że ona wbrew pozorom taka skomplikowana nie jest, e, tylko po prostu daje dużo pola do kombinowania. Ktoś porównywał do terraformacji Marsa? Nie wiem. Chętnie się przekonam, podziemne miasta również do nas trafiły. Tyle jeśli chodzi o mnie. Teraz do ogłoszeń parafialnych w paru słowach, z paroma słowami dołącza się Maggot. Maggot, lecimy.
Czołem, moi drodzy. Na ogół u nas, jak doskonale wiecie, to Kaczmar jest odpowiedzialny za powiadamianie Was o tym, jakie to nowe rzeczy przyszły do recenzji, ale w tym jednym wypadku zrobiliśmy wyjątek i Kaczmar, jak tylko dostał tę grę, to od razu o mnie wspaniałomyślnie pomyślał. Wspaniałomyślnie pomyślał? Można w ogóle tak mówić? Nie jest to trochę masło maślane? Nieważne, od razu o mnie pomyślał, ponieważ tak bardzo mnie lubi i szanuje i w ogóle. I od razu tę grę, od razu to coś, co przyszło, przekazał mi, a teraz ja tym mogę się podzielić z wami. A dlaczego właśnie tak zrobiliśmy w tym wypadku? No to zaraz stanie się to was, dla was to bardzo jasne, ponieważ tym tytułem jest... <laughs> War. War never changes. Tak, moi drodzy fani radioaktywnych pustkowi, dostaliśmy do zrecenzowania dodatek Nowa Kalifornia do gry Fallout, do gry planszowej Fallout. Gry, która nie miała łatwo z fanami, zarówno generalnie z, z planszówkowiczami, a już w szczególności z fanami komputerowego pierwowzoru. Ja nie ukrywałem i nie ukrywam nadal, że tę grę lubię i, i dobrze mi się w nią grało. Nie jest ona wolna od wad, jak właściwie chyba każda rzecz, ale ja generalnie tę grę polubiłem, więc bardzo, z, bardzo wyczekiwałem tegoż dodatku, właśnie Nowej Kalifornii.
Już rozpakowany, już przejrzane wszystko, już zagrane raz solo. Na razie nie będę jeszcze tutaj nic zdradzał, ponieważ chcę jeszcze pograć w pełnym składzie osobowym, chcę sprawdzić tryb kooperacji, który się tutaj pojawia. Na razie mogę tylko powiedzieć, no chyba spodziewałem się trochę więcej, natomiast nic na razie więcej nie będę zdradzał, także jak już tylko się z tym ogarnę, zapoznam się dobrze właśnie z tymże dodatkiem Fallout Nowa Kalifornia od Galakty, oryginalnie Fantasy Flight Games, to na pewno na naszym kanale moje zdanie na temat tegoż dodatku zobaczycie. Ok, no to tyle, jeśli chodzi o ogłoszenia parafialne z mojej strony. Dzięki bardzo, wracamy do Kaczmara.
Dobra, dzięki wielkie, Maggot. Słuchajcie, to tyle, jeśli chodzi o ogłoszenia parafialne, lecimy z newsami. Newsy. Pojawiło się pierwsze zdjęcie z planu Ghostbusters trzy. Ghostbusters trzy albo Ghostbusters dwa tysiące dwadzieścia, nie wiadomo jeszcze dokładnie, jak to będzie nazwane. Na razie niewiele wiemy na temat fabuły, oprócz tego, że główne role widzimy tak jak na zdjęciu Carrie Coon, znana z serialu Fargo i z Leftovers. To ona grała w trzecim sezonie Fargo i we wszystkich trzech sezonach Leftovers. Naprawdę polecam. Ona grała małą rolę też w filmie Davida Finchera Gone Girl, to jest niesamowita aktorka. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście serialu Leftovers, z którym ona gra jedną z głównych ról, zdecydowanie dajcie mu szansę. Cały serial jest moim zdaniem świetny, a ona i jej postać po prostu kapitalna. E, więc bardzo się cieszę, że ona teraz zaczyna w końcu się trochę przebijać do, e, nie lubię tego słowa, ale do, do mainstreamu, tak? Czyli coraz więcej ciekawych ról dostaje. E, główna rola w Ghostbusters, obok niej grają dzieci Finn Wolfhard z, z It i ze Stranger Things i Kenna McGra- nie, Grace McKenna, zdaje się ta dziewczynka, zapomniałem niestety, jak się nazywa. No i, i teraz tak wiemy tyle właśnie, że ona gra samotną, Carrie Coon gra samotną matkę, to są jej dzieci, Finn i Grace, a oprócz tego w filmie jeszcze gra Paul Rudd w roli nauczyciela. No i teraz niewiele wiemy o fabule, natomiast wiemy, że mają powrócić praktycznie wszyscy członkowie oryginalnej obsady poza Rickiem Moranisem, który jest na emeryturze, już dawno temu przestał grać w filmach, no i nie, niestety poza Haroldem Ramisem, który zmarł parę lat temu. A oprócz tego wiemy, że no cała Bill Murray, Dan Aykroyd, Ernie Hudson e, mają powrócić, tak? No i teraz e, ktoś słusznie zwrócił uwagę, że dziewczynka, czyli Grace McKenna, wygląda trochę jak mały Egon, tak? Sprengler, czy tam Spengler. E, i, I teraz jest to ciekawe, ponieważ mogłoby to wskazywać na to, to od razu się rodzą teorie, tak? Że ta rodzina to nie jest byle jaka tam rodzina, tylko że to jest właśnie rodzina Spenglerów. Na przykład Carrie Coon gra córkę Egona, tak? A to jest jego wnuczka i ta rodzina teraz trafia tam na coś, coś się zaczyna dziać, no i potrzebują pomocy oryginalnych Ghostbustersów. Powiem tak, moje, moje zdanie raczej jest znane chyba, jeśli chodzi o remake'i, rebooty i sequele i tak dalej. Ja bym chciał wprowadzić jakieś prawo, które by zabraniało kręcenia remake'ów, rebootów i sequeli, sequeli przez pięć lat. Naprawdę, ja musiał zobaczyć, co się wtedy wydarzy z kinem w Hollywood. E, no ale raczej do tego nie dojdzie. Natomiast powiem szczerze, jestem tego filmu trochę ciekawy. E, głównie ze względu na osobę reżysera. Jason Reitman zrobił, na, jest, nie dość, że jest synem reżysera oryginalnych Ghostbusters, to jest Obok tego jest doskonałym reżyserem, jakby, no, świetne filmy zrobił. Thank You for Smoking, Juno, Up in the Air, e, Young Adult, naprawdę, Tully ostatnio podobno jakaś świetna, jakiś świetny film z Charlize Theron. No po prostu kapitalny reżyser i wierzę, że może zrobić z tym materiałem coś ciekawego i ja wierzę, że mo- jeżeli ktoś byłby w stanie potraktować oryginalny film Ghostbusters z szacunkiem i jakby z godnością, że tak powiem, to ja chętnie ten świat odwiedzę ponownie. Ja naprawdę chętnie ten świat ponownie odwiedzę i zobaczę, co tam się dzieje i co tam się dzieje z tymi bohaterami. I bardzo chętnie poznam nowych, ciekawych bohaterów w tym świecie. Tak jak właśnie Carrie Coon czy, czy te dzieciaki. No ale miejmy nadzieję, że to wszystko zostanie zrobione dobrze, zostanie zrobione z głową, no i wierzę, że syn reżysera oryginału, który sam jest zdolnym reżyserem, będzie w stanie jakoś to przeprowadzić z głową. A, a propos trzecich części, ma być Sherlock Holmes trzy. To już zostało potwierdzone, że ten film do tego filmu ma dojść. Robert Downey junior już od jakiegoś czasu o tym wspomina. Eee, umówmy się, po Avengers Endgame może chcieć szukać pracy. <laughs> Nie no, żartuję, ale w sensie taka sytuacja, że no jakby no teraz ma chyba trochę więcej wolnego będzie miał. Eee, ja, e, biorąc pod uwagę, że cała główna saga M C U się skończyła. I teraz Dexter Fletcher, czyli reżyser filmu Rocketman, o historii, która, e, historii e, Eltona Johna, którą można, jeszcze nie, nie wiem, już chyba nie można niestety oglądać w kinach, ale do niedawna można było zobaczyć w kinach. On będzie właśnie reżyserem, podobno e, jest w końcowym etapie negocjacji nowej części Sherlocka Holmesa. Co jest dosyć ciekawe, bo mi się pierwsze dwie części Sherlocka Holmesa bardzo podobały i okej, jednym z głównych, jeżeli nie głównym powodem, dla których mi się te dwie części podobały, był duet Robert Downey junior Jude Law. No i w drugiej części jeszcze oczywiście jest, jak on się nazywa? Michael, ten profesor Moriarty, ale Jared Harris, Jared Harris, który jest po prostu Czarnobyl, a, Czarnobyl, kapitalny aktor. Eee, i, ale nie ukrywam, że reżyseria Guya Ritchiego też była istotnym elementem tego, co mi się w, tym, w tych filmach podobało. Więc mam nadzieję, że, że Dexter Fletcher wie, na co się porywa i zrobi, że tak powiem, coś fajnego z tym, no bo e, może mi trochę być, może mi trochę brakować stylu Guya Ritchiego w tych filmach. Piła! E, film, o którym, e, seria filmów właściwie, już było ich całkiem sporo, chyba łącznie osiem teraz. E, i, I ja myślałem, że to już jest coś, co można, z czym można było się pożegnać, co już nie, o czym już, do czego już nie trzeba wracać, no ale okazuje się, że nie. Kręcą nową piłę. Ja nie wiem, czy o tym mówiłem już, chyba jeszcze nie, że to, co mnie intryguje w tym, w tym pomyśle konkretnie, to jest, kto jest odpowiedzialny za tą nową piłę. I jest to Chris Rock. Chris Rock napisał historię, on to produkuje, więc to będzie jego wizja piły. Nie wiem, co o tym myśleć, ale jestem bardzo zaintrygowany. Nie wiem, czy na tyle zaintrygowany, żeby pójść do kina na to, ale na pewno będę chciał to zobaczyć. Zwłaszcza, że jedną, zwłaszcza, że niedawno potwierdzono, że jedną z głównych ról w, tym, w tej części Piły ma grać Samuel L. Jackson. Więc To jest już tak... Na, naprawdę, naprawdę jestem zaintrygowany, mówię, ja to chcę zobaczyć. Ja jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Znaczy, inaczej, poczekam dopiero, jestem bardzo ciekawy pierwszego trailera, jakiegokolwiek pierwszego czegoś, co, że tak powiem, e, pokaże mi, w którą stronę mogli pójść z tym materiałem. Bo nie chce mi się wierzyć, żeby chcieli z tego zrobić jakąś taką to komedię, taki typ poczucia humoru bardzo, że tak powiem, charakterystyczny dla Chrisa Rocka, e, którego w sumie poczucie humoru bardzo lubię, tylko no nie wiem, czy to mi do końca pasuje z koncepcją piły. Do, pasuje do koncepcji piły. Nie wiem, zobaczymy. Um, no więc tak, to było na tyle, jeśli chodzi o filmy. W, serial, w świecie seriali co się dzieje. Star Trek Picard, pojawił się pierwszy plakat. I w sumie niewiele więcej <laughs> wiadomo. Zbliża się Comic Con w San Diego, myślę, że wtedy się dowiemy dużo więcej na temat tego serialu. E, plakat wygląda ciekawie, ktoś tam napisał, że chciałby, żeby cały, cały serial był jak ten plakat, czyli Picard gdzieś tam na jakiejś farmie, w jakiejś odległej, plan-, odległej planecie ze swoim psem chodzi, coś tam robi, sobie po prostu farmu, nie wiem, hoduje rośliny, zwierzęta i po prostu jest takim farmerem. E, okej. No ale wiadomo, no coś tam się musi dziać ciekawego, aczkolwiek przyznam, że bardzo mi bije od tego klimatem, od tego plakatu klimatem e, Logana, który swoją drogą grał Patrick Stewart, prawda? Więc no, no tak Rambo też, Ostatnia Krew też podobny klimat, e, czyli tam główny bohater znany z tego, że kiedyś coś tam robił, teraz taki podstarzały, na emeryturze, spokojnie osiadł gdzieś tam na farmie. No jest to bardzo ciekawy punkt wyjścia do, podejrzewam, wielu ciekawych historii, no i zobaczymy, co z tym zrobią w Star Trek Picard. I kolejna wiadomość, i tutaj jestem cholernie szczęśliwy, ponieważ jeden z najlepszy moim zdaniem serial dwa tysiące siedemnastego roku, czyli Mindhunter, powraca. Drugi sezon na Netflixie już w sierpniu. Bardzo mnie to cieszy, jestem cholernie ciekawy, gdzie oni pójdą dalej z tą historią, bo myślę, że tam jest jeszcze dużo rzeczy, dużo miejsca na ciekawe, ciekawe sytuacje, ciekawe postaci, ciekawe wątki. Jestem bardzo, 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 bardzo ciekawy. To jest bardzo dobry serial. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, gorąco polecam Mindhunter na Netflixie. To było na tyle, jeśli chodzi o newsy, lecimy do Q and A. Q and A, moi drodzy, słuchajcie, w tym tygodniu jest w miarę tego mało, więc jakby ja tutaj się, że tak powiem, tym tematem zajmę sam. Maggot już się nie będzie, że tak powiem, dokładał, e, więc po prostu lecimy z pytaniami. Łukasz, yy, yy, pozwól, że to powiem, przepraszam Ciebie najmocniej, hashtag Kaczmar, przepraszam. E, jestem, nie wiem jak to się stało, że nie odpowiedziałem na twoje pytania w zeszłym tygodniu. Pamiętam, że robiłem screen z twoimi pytaniami, żeby potem go domontować, żeby sobie potem go przeczytać pytania z niego i potem go domontować do odcinka, tak jak widzisz teraz. I nie wiem jak to się stało, że tego nie zrobiłem. Nie wiem gdzie on, gdzie ja musiałem go, musiałem go niechcący zapisać w jakimś innym folderze i przez to po prostu nie przeczytałem twoich pytań. Bardzo Ciebie za to przepraszam, ale już nadrabiam. Pierwsze pytanie do Magota, Maggot odpowiedział. E, dwa. Kaczmar i Basia, jak tam nadrabianie serialowych zaległości? Obejrzałem Doom Patrol cały.
Jestem zachwycony. Moim zdaniem Doom Patrol zjada Umbrella Academy i e, Tytanów. Może nie razem wziętych, bo to ciągle są dwa bardzo fajne seriale, ale Doom Patrol lepszy, o, o naprawdę jest lepszy. Z tej, z tej trójki, moim zdaniem, z tych trzech seriali, a myślę, że z tymi dwoma serialami ma najwięcej wspólnego, tak tematycznie bym powiedział. E, z tej trójki Doom Patrol jest na razie najlepszy. Jest fantastyczny, jest wzruszający, jest cholernie zabawny i jest tak, tak cudownie popierdzielony, ale w tak dziwny sposób. Ja nie chciałbym, na szczęście ja już od czasów y, studenckich nie, znaczy dobra, no zdarzyło mi się, ale ze względów zdrowotnych nie za bardzo mogę y, spędzać za dużo czasu z koleżanką Mary Jane, ale myślę, że gdybym właśnie w jej towarzystwie y, oglądał, obejrzał ten serial, to to bym naprawdę w, przy, przy paru odcinkach zwłaszcza miałbym sporego tripa. Tak, tak, tak tylko mówię, nie? No niestety, no, no mówię, no nie mogę praktykować już tego, ale, ale jestem ciekawy, jak osoby, które to praktykują, by odebrały oglądanie tego serialu, zwłaszcza niektórych odcinków. Go, ale tak poza tym musicie być przygotowani na to, tak, że to jest chory serial, to jest tam naprawdę, tam ktoś ma naprawdę chorą wyobraźnię, ale, ale i dzieją się tam naprawdę popieprzone rzeczy, ale się to bardzo dobrze ogląda, głównie dzięki fantastycznym postaciom, dzięki ich historii, dzięki aktorom. Eee, po prostu wow, no i mister Nobody. Nie no, wszystko, wszystko w tym serialu jest na tak, wszystko. Nie wiem, ja się tam do niczego nie wiem, soundtrack, e, ta People Like Us, ta scena, no po prostu niesamowite. E, Kaczmar, masz zamiar kupić P S cztery, to wiem, ale czy zdecydowałeś już może czy normalną wersję, czy może jednak Pro? Znaczy, z tego co ja słyszałem, to jeżeli ktoś ma dopiero zamiar dopiero teraz kupić PlayStation cztery, to już może równie dobrze kupić Pro, bo w sumie różnica w cenie chyba nie jest jakaś taka wielka specjalnie, a na tym etapie, skoro już za parę miesięcy ma w sumie wejść P S pięć, ee, i jakby, no myślę, że po prostu wejdę już, pójdę, pójdę w Pro, tak, no jakby, no nie ma sensu chyba teraz, jeżeli gdybym, gdyby, nie wiem, ludzie, gdyby pytanie brzmiało, było skierowane do kogoś, kto już ma PlayStation cztery i czy powinien wtedy kupić Pro, czy upgrade'ować, tu podobno były głosy, że niekoniecznie, że to tam w sumie aż tyle zmian nie ma. Natomiast skoro dopiero teraz coś kupuję, to chyba już lepiej po prostu mieć to Pro tak na wszelki wypadek. No niestety, no nie będziemy czekać do P S pięć z tego powodu, że po pierwsze jak wejdzie, to <laughs> będzie dużo droższe niż P S cztery jest teraz. No a po drugie, no my chcemy jakby to P S cztery, tą, tę konsolę już mieć od razu, jak tylko się przeprowadzimy, a to będzie gdzieś początkiem września, tak? Pytanie do całej ekipy. Są nawyki, z którymi udało się wam wygrać lub ciągle z nimi próbujecie sobie poradzić? A powiem tak, ja ogólnie ostatnie dwa lata to spędzam nad jakimś, nad jakimś takim E, nie wiem, czy to jest jakiś, kurde, przedwczesny kryzys wieku średniego, czy co. Chociaż z drugiej strony nie wiem, czy przedwczesny. Mój dziadek na przykład zmarł mając siedemdziesiąt lat, czyli jestem dokładnie w połowie drogi, że tak powiem, a drugiego dziadka nie znałem, więc jakby najstarsza osoba z mojej rodziny, którą ja kojarzę, zmarła w wieku siedemdziesięciu lat, tak? Tak, tak, takie, taka jest moja perspektywa, że tak powiem. I wiem, oczywiście dużo ludzi żyje dużo dłużej, ale mówię, nie, z mojej rodziny takiej najbliższej to zawsze wiedziałem, że tak te siedemdziesiąt to już jest tak, tak blisko końca niestety. E, i, i jakkolwiek to strasznie brzmi, przepraszam, jeżeli kogoś tu uraziłem, ale mówię tylko o swoich doświadczeniach, tak? Więc tak się śmieję, że trzydzieści pięć to już w sumie można by powiedzieć, to już czas na ten kryzys wieku średniego. I tak ogólnie zacząłem brać się za siebie trochę poważniej, zacząłem, rzuciłem palenie, to był nawyk, z którymi, nawyk, którego bardzo długo, z którym walczyłem przez wiele lat. E, Maggot słusznie też zgadzam się z Magotem, że to już jest taka trochę prywata dosyć mocna, e, ale powiem tak, ogólnie od jakichś dwóch lat bardzo mocno staram się przynajmniej, a od roku zwłaszcza, e, zrywać z różnymi złymi nawykami, jeśli chodzi o ile czasu śpię, e, jakie rzeczy jem. Zacząłem się w końcu odchudzać, chodzić na siłownię regularnie, e, nawet jakieś tam efekty tego już widać podobno. E, no dziewięć kilo zgubiłem od e, końca stycznia na przykład. E, I jakby, no, znaczy inaczej, zgubiłem dziewięć kilo między styczniem a, marc, a marcem, no i teraz trzymam tę wagę, zaraz będę chciał pewnie znowu uruchomić jakąś dietę, jakiś program treningowy, z jakimś dietetykiem się spotkać i tak dalej, żeby da jeszcze trochę zejść, bo jeszcze nie ukrywam, jeszcze tak, no tak z osiem kilo bym jeszcze chciał zgubić, tak? Zgubiłem dziewięć, czyli wiem, że jest to możliwe, i ale chciałbym tak jeszcze, tak te osiem, jeszcze te drugie dziewięć może jakbym zgubił, aczkolwiek z drugiej strony e, ja mówię, bardzo jestem też nastawiony na to, żeby regularnie chodzić na siłownię i budować też masę mięśniową, więc z kolei tutaj z, to jest ten problem, nie? Że ja bym chciał zgubić tkankę tłuszczową, ale chciałbym też trochę przybrać masę mięśniową, więc na przykład z tą wagą to tak niekoniecznie jest tak, że zgubię dziewięć kilo. E, za dużo już gadam o tym. E, w każdym razie tak, od jakiegoś e, jest parę nawyków, z którymi ciągle ciężko mi przychodzi, e, z którymi wiem, że, wiem, że jeszcze będę musiał się zmierzyć, e, ale, ale ogólnie bardzo mocno mi, dużo mi dało słuchanie takich osób jak Jordan Peterson na przykład, gdzie no, zacząłem słuchać te podcasty Joe Rogana, on rozmawia z wieloma osobami, dużo takich motywacyjnych rzeczy mówi, ale nie, te, nie mówię o tych coachach, czy nie wiadomo kim jeszcze, czy o jakiejś tam taniej gadce motywacyjnej, nie, tylko po prostu historie ludzi, którzy gdzieś tam kiedyś po prostu stwierdzili, okej, to jest moje życie, mam tylko jedno, nie wiem ile mi go jeszcze zostało, e, mam rodzinę, której na mnie zależy, na której mi zależy i, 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 i warto byłoby, żebym dla nich był na tym świecie jak najdłużej, jak w najlepszej formie. E, I, i, i warto pielęgnować rzeczy, które mnie do tego punktu doprowadzą i pozbywać się rzeczy, które, albo przynajmniej e, minimalizować rzeczy, które mnie przed tym powstrzymują, tak? I to nie było, no ja nie, nie poszedłem na żadną te- terapię, nie poszedłem na żadne, nie wiem, wykłady, <laughs> nic, tylko po prostu mówię, poczytałem trochę książki Petersona, posłuchałem trochę go, posłuchałem trochę innych ludzi i stwierdziłem, okej, dobra, to z... popatrzmy na to trochę tak korporacyjnie, tak, jakie są moje cele, Co bym chciał osiągnąć, co mu i, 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 i do jakiego punktu chciałbym mniej więcej dojść i teraz realizujmy to stopniowo. No i w to jest jakoś gdzieś tam wpisane rezygnowanie z pewnych kiepskich nawyków, tak? Właśnie jak papierosy na przykład i różne inne rzeczy. I, naby- i, dos- i od, że tak powiem, nabywanie nowych, zdrowych nawyków, typu chodzenie na siłownię regularne, regularne spacery na świeżym powietrzu całą rodziną, e, mniej miejsca przed telewizorem, komórką i tak dalej, więcej miejsca przed książkami, grami planszowymi, <laughs> grami planszowymi, tak, duże wyrzeczenie z mojej strony, tak duży wysiłek, jeszcze więcej czasu z grami planszowymi. No ale mniej więcej w tym kierunku to u mnie zmierza osobiście. Dziękuję Ci bardzo, Łukaszu, za pytanie. Jan Nowak, byłeś w zamku Chojnik, spotkałeś Jędrka? Chyba nazywa się on kasztelanem tego zamku. Widziałem parę filmów z jego udziałem, bardzo ciekawie opowiada historii. Szkoda, że nie ma takich nauczycieli. Nie widziałem ani go na żywo, byłem tam w niedzielę, może dlatego, a nie widziałem też jego filmów. Jeśli chodzi o ludzi, którzy ciekawie oglądają, opowiadają historię i tak dalej, to kojarzę gościa oczywiście z Polimatów i tak dalej. Eee, no, jeżeli z tym Jędrkiem jest tak samo jak mówi, jest tak jak mówisz, a nie mam powodu wątpić, że jest inaczej, no to nie mam powodu ci wątpić, no to w tym momencie jakby, no, no tak, zgadzam się, że a, jak się człowiek, człowiek pomyśli czasami o tym, jakich miał nauczycieli w życiu, no to faktycznie czasami widać różnicę, nie? Że ja czasami sobie pomyślę, kurde, ile ja bym tak niektórych lekcji zastąpił tym, żebym po prostu puścił filmy gościa z Polimaty, tak oczywiście tematycznie, żeby były zgodne z aktualnym materiałem, z aktualnym programem, no ale żeby po prostu pokazać, że no oprócz, yy, niestety, że niestety, tak, oprócz chęci przekazania jakiejś wiedzy, yy, liczy się też sposób, nie? I to jest, to, to jest takie ciekawe, że kurde, no dobrze by było, kurde, jak ja bym chciał, miałem paru nauczycieli takich właśnie, takich, którzy właśnie potrafili tak fajnie sprzedać, fajnie opowiadać o różnych rzeczach. Kurczę, jak ja bym chciał, żeby tacy wszyscy byli. No ale dobra, trochę żebyśmy nie schodzili z tego tematu. No niestety samego Jędrka nie spotkałem. Dziękuję Ci bardzo, Janie, za pytanie. Grzegorz Więcek. Chciałem zadać pytanie, ale po takim sukcesie chyba sami skomentujecie pret a porter od portalu. Ja mam tylko pytanie, czy wsparliście. Eee, ja nie wsparłem. Eee, Maggot wiem, że nie wsparł, prosił mnie, żebym przekazał w jego imieniu. Maggot nie wsparł, bo nie gra jest poza jego zakresem zainteresowania, jeśli chodzi o tematykę i tak dalej. Um, ja powiem szczerze, chętnie w tę grę nabędę, albo nie wiem, poproszę o portal o do, do, egzemplarz do recenzji, jak gra już się pojawi normalnie na rynku, bo jestem bardzo ciekawy tego tytułu. Ale niestety nie wsparłem w tej chwili, no bo jakby, no wie, jak sami mówicie, to co ja powtarzałem, powtarzam, nie będę wspierał na Kickstarterze, ani na Wspieram to, ani na Zagram w to na razie nic, do końca roku przynajmniej, dopóki my nie zamkniemy tematu przeprowadzki, nie? Każda nadprogramowa złotówka jakoś gdzieś tam idzie w to mieszkanie, więc no niestety my nic nie wspieramy. Ja bym, gdybym miał, powiem szczerze tak, gdybym miał teraz wolny, wol, wolny tam, wolny budżet, jakiś wolny, wolny, wolne środki, jak najbardziej bym to wsparł, bo jestem ciekawy tej gry. Nie grałem w oryginał, mam go tutaj pożyczonego od Pandy, Panda pozdrawiamy.
Ale jeszcze w niego nie grałem. Natomiast no, jestem bardzo ciekawy tej gry. Dużo ludzi bardzo tę grę chwali. No jestem ciekawy, no Trzewik pokazywał, pokazał, że jak <laughs> pracuje nad kolejnymi edycjami jakiejś gry, to wychodzi to na dobre. Przeważnie jak patrzyliśmy na kolejne edycje Robinsona, nie mówię o, o pierwszych Marsjanach, <laughs> jak porównałem na przykład pięćdziesiąty pierwszy stan Master Set do poprzedniego, więc jakby potrafią czyścić te swoje gry fajnie i jestem ciekawy, co zrobiliby z pret a porter. Więc bardzo nie w to zagram, ale niestety nie, nie wsparłem. No i sukces olbrzymi, no ale no umówmy się, czy ktoś wątpił w to. Czy ktoś serio wątpił, że ta gra się ufunduje? No naprawdę, no ja wiem, no czasami Kickstarter to jest loteria. Ja nie chcę zgrywać eksperta i tak dalej, i ja, ja wszystko rozumiem. Ale no w tym wypadku naprawdę, no. Portal na Kickstarterze z tyloma fanami, których ma na całym świecie, to ktokolwiek wątpił w ten sukces. Bardzo się cieszę i bardzo gratuluję naprawdę. I, i ja, ja, ja się najbardziej, wiecie dlaczego ja się najbardziej cieszę z tego sukcesu? Ponieważ oznacza to, że to będzie teraz bardzo pozytywne doświadczenie dla portalu. To będzie teraz cholernie pozytywne doświadczenie z Kickstarterem dla portalu. I co to oznacza? Oznacza to, że raczej już na pewno, znaczy na, wiadomo, były plany od początku, ale teraz już nic nie powstrzyma portalu przed wypuszczeniem na Kickstarter dodatku do Stronghold, a tego dodatku Undead jestem bardzo, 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 bardzo ciekawy. Jestem pięć razy bardziej ciekawy tego dodatku niż pret a porter, jeśli mam być szczery, bo Stronghold jest moim zdaniem jedną z lepszych gier portalu. Jedną z lepszych gier w sumie w ogóle, więc jakby no jestem, nie mogę się doczekać tego dodatku i chętnie bardzo w niego zagram. I to było na tyle, jeśli chodzi o pytania. A nie, przepraszam, no właśnie, a propos y, pret a porter. Tutaj było takie jedno pytanie i właściwie taka mini dyskusja się wywiązała, jak to się nic nie dzieje na Kickstarterze, jest pret a porter od portalu, no i tutaj dużo komentarzy. Tak, powinienem było o tym wspomnieć, od razu mówię, powinienem było o tym wspomnieć, tylko y, jak to działa? Ja jak za, za każdym razem jak przygotowuję Geek Factor News i tak dalej, to nie, nie lecę przed, nie lecę przez Kickstartera, nie lecę przez jakieś tam serwisy, e, tylko, że tak powiem, z głowy, le, z głowy sobie, bo mniej więcej wiem, co kiedy wchodzi na Kickstartera i po prostu w moim mózgu to działa tak, co teraz mniej więcej na Kickstarterze się dzieje, że tak powiem, i, i często przez to mi, gęsto mi przez takie rzeczy wypadną, jakby te rzeczy, które mają za chwilę wejść na Kickstartera, są jakby tutaj w innej przegródce niż te rzeczy, które są w tej chwili na Kickstarterze, e, dlatego po prostu mi gdzieś tam nie zabanglało, kiedy dokładnie ten odcinek ma być wypuszczony i mogłem powiedzieć, no było dzień przed kampanią, mogłem powiedzieć, tak? Ale po prostu jakoś mi totalnie wyleciało z głowy, byłem, w myślach leciałem po, po tym, co teraz aktualnie jest fundowane na różnych platformach crowdfundingowych, plus chciałem porozmawiać o czasie apokalipsy i na tym się trochę skupić, dlatego jakby wszystko inne w mojej głowie zeszło na drugi plan i dlatego gdzieś tam pret a porter mi wyleciał. Tyle słowa, jeśli chodzi o komentarz do tego. Bardzo Wam dziękuję. Słuchajcie, za tydzień Geek Factor News powinno być normalnie. Nawet będę, zobaczę, będę rozmawiał z Magotem i z Basią, czy nie dałoby rady zrobić tego live.
Ale mimo wszystko e, za tydzień będzie normalnie albo live, za dwa tygodnie nie będzie, za trzy tygodnie się widzimy na klasycznym Geek Factor News. Eee, więc pamię- zadawajcie pytania, tylko mówię, no zobaczymy pytania na ten, odpowiedzi na te pytania udzielimy za trzy tygodnie. Śmiało zadawajcie tutaj pytania pod tym odcinkiem. Chyba że mówię, chyba że coś się stanie i za tydzień nie damy rady spotkać się na live, a wtedy zrobimy klasycznego Geek Factor News. Wtedy za tydzień odpowiemy na pytania, które zadacie pod tym odcinkiem. Tyle, dziękujemy Wam bardzo i tradycyjnie zapraszamy Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!